Dzień dobry, Jacek Suchanowski, Dariusz, czyli kanał medpub. Kłaniamy się bardzo nisko i witamy w kolejnym odcinku numer 3. Jak zapowiedzieliśmy, tak robimy. W 2021 roku robimy co tydzień filmiki. Witamy wszystkich naszych stałych subskrybentów. Cieszymy się, że rośniemy w siłę, bo rzeczywiście rośniemy w siłę. Cieszymy się, że jesteście z nami tutaj, jak i na Facebooku. Witamy wszystkich tych, którzy widzą mnie i Dariusza po raz pierwszy i ten kanał po raz pierwszy. Jeżeli tak jest, zapraszamy standardowo do przejrzenia naszego kanału. Zobaczcie, czy te filmiki są dla Was interesujące, czy wynosicie coś dla siebie. Jeżeli tak, to docencie nas poprzez subskrypcję, komentarze, polubienia. Będzie nam bardzo miło mieć taki pozytywny feedback, będzie on nas napędzał do kolejnych materiałów i do tego, żeby działać. Dzisiaj będziemy mówić o stawie kolanowym, dlatego staw kolanowy tutaj. Powiemy sobie o łąkotce tarczowatej, co to jest, z czym się wiąże i wszelkie podstawowe informacje. Zapraszamy. Łąkotka tarczowata. Dzisiaj będziemy mówić o podstawowych informacjach. O łąkotkach oczywiście mówiliśmy bardzo szeroko na naszym kanale. Mówiliśmy o typach urazu, o tym, czy może się regenerować, czy nie, dawaliśmy podstawowe ćwiczenia. Mówiliśmy nawet troszkę o diagnostyce, o testach, więc dzisiaj nie będę się powtarzał o wszystkim. Bo nieraz w komentarzach widzę, że a nie powiedziałeś o tym, a nie powiedziałeś o tym. Oczywiście, jeżeli coś by Was jeszcze interesowało, to przejrzyjcie tamte filmiki. Jeżeli nawet w tamtych filmikach tego nie będzie, to na pewno jeszcze materiały będą powstawać tutaj o łąkotkach. <clears throat> A na ostatnim filmiku mówiliśmy też, że będą powstawać webinary, szersze kursy, bo rzeczywiście o łąkotce można by mówić kilka godzin o wszelkiej jej funkcjach, urazach i naprawdę ten temat jest bardzo szeroki. Więc jeżeli jesteś widzem, który widzi ten filmik, nie wiem, 2 lata po powstaniu, czyli 2023, to sprawdź sobie w opisie, czy już nie ma jakiegoś linku do szerszego omawiania tej łąkotki. Dzisiaj będziemy mówić bardzo podstawowo, czyli powiem tylko, o co chodzi, co to są te łąkotki. No łąkotki, dwie poduszki, dwa amortyzatory, bo pomiędzy kością udową a kością piszczelową w stawie kolanowym, no zbudowany ogólnie kolagen pierwszego stopnia, więc rzeczywiście ta amortyzacja. Mamy dwie, przyśrodkową i boczną, obie w kształcie litery C, czy w kształcie takiego półksiężyca, troszkę większa przyśrodkowa, boczna. Zobaczcie sobie z góry zresztą sami. Tak to wygląda, czyli przyśrodkowa tutaj i boczna tutaj. Oczywiście mówimy o łąkotkach, które widzimy z góry, tak?
I teraz, co to jest ta łąkotka tarczowata, ta z głównego tematu naszego filmiku? No, łąkotka tarczowata jest to odmiana anatomiczna, czy wariant anatomiczny, czyli to nie jest tak, że to jest jakieś uszkodzenie. O, uszkodziłem sobie łąkotkę, mam tarczowatą. To jest odmiana taka, z którą się urodziliście, tak? I teraz pozwoliłem sobie rozrysować częściej. Ta łąkotka tarczowata dotyczy bocznej łąkotki. Oczywiście zdarza się w przyśrodkowej, ale częściej bocznej. I teraz z góry, jak widzieliście, to takie C, to to reprezentowałoby łąkotkę prawidłową. Mam nadzieję, że to widać. A to łąkotkę tarczowatą, czyli widzicie, że ona ma szersze, większe pole powierzchni, bardziej przykrywa tą kość piszczelową, czyli jest po prostu taka większa. Po angielsku by mówili dyskowa, czyli dyskoid meniscus, czyli to jest dysk, oni mówią o dysku, który tak przykrywa. I teraz najważniejsze dla Was, no już mniej więcej wiecie, jak to wygląda, czyli miało być taka litera C, a teraz jest to takie pogrubione. Z czym to jest związane? Jakie są objawy tej łąkotki? Jak sprawdzić, czy rzeczywiście ja mam ten problem łąkotkowy? No i docelowo jak to leczyć, jeżeli okazałoby się, że tak jest. Zacznę od objawów. Objawy bardzo charakterystyczne. Klikanie, przeskakiwanie, ból oczywiście bądź po bocznej, bądź po przyśrodkowej stronie, a głównym objawem takim niepokojącym jest brak pełnego wyprostu, czyli blokada w stawie. To jest taki klasyczny objaw, czyli nie możemy wyprostować stawu kolanowego, mamy blokadę, często blokadę bólową i często właśnie w trakcie tego wyprostu ten ból się ujawnia. Może być uraz skrętny przed i ta blokada, a może być to suma taka, że tam się pojawiło. Nieraz u młodzieży się po prostu pojawia <laughs> taka blokada, ale zazwyczaj nieraz jest ten uraz skrętny. I teraz co robić? No iść do specjalisty. Jeżeli macie taką blokadę wyprostu, musicie wiedzieć, że ja dzisiaj będę mówił o bardzo podstawowych informacjach. My patrzymy na całą bańkę tego wywiadu, o którym mówicie. Mamy oczywiście własne testy i każdy sprawdza to w gabinecie po swojemu, ale najważniejsze dla Was, jeżeli macie szczyptę tego, o czym ja mówię, nawet więcej niż szczyptę, podejrzewacie, że to jest problem właśnie łąkotkowy, to pamiętajcie, że jedynym badaniem obrazowym, który pokazuje tą łąkotkę, jest rezonans. Nie zadawalajcie się USG. W USG my nie opisujemy tej łąkotki, opisujemy, tu by się pewnie, ja nie jestem radiologiem, radiolodzy pewnie mówi, ale by się tutaj kłócili, ale najważniejsze to jest to, że w USG wyłapujemy cechy pewne, tam widać pewne rzeczy, ale w rezonansie mamy tutaj rzeczywiście Większe, bo to jest do milimetra, cięcie tego stawu kolanowego co 2 mm z góry, z boku i tam rzeczywiście tą łąkotkę tarczowatą byśmy sobie wykryli. Więc jeżeli macie takie podejrzenie, macie ten zablokowany staw, jakby nie tutaj nie bagatelizujcie. Ja bym poświęcił te nawet pieniądze prywatne, sam poszedł, zrobił sobie rezonans i bym potwierdził bądź zanegował, ale przyczyn jeszcze tego braku wyprostu jest wiele. My nawet postanowiliśmy, nawet w planach mamy, jak rozpisywałem wraz z początkiem roku sobie tematy, no to jeden z tematów jest właśnie deficyt wyprostu, jakie są przyczyny, więc ten temat na pewno też na naszym kanale będzie. Jednakże jeżeli mieliście uraz skrętny, ból, przeskakiwanie, klikanie podczas wyprostu, to zróbcie rezonans. Może to być uszkodzenie łąkotki typu rączka od wiadra, odsyłamy do filmiku u góry, a może być to na przykład wariant anatomiczny, więc pamiętajcie, żeby tego nie bagatelizować. To wszystko na dziś. My bardzo dziękujemy wraz z Dariuszem za dzisiaj. Mamy nadzieję, że ten filmik jest dla Was pomocny, jest dla Was zrozumiały. Jeżeli tak, zostawcie komentarze na dole, że tak, wszystko zrozumieliśmy. Jest to dla nas jasne. Jak zawsze z naszej prawej, Waszej lewej strony zostawiamy kolejne filmiki do przejrzenia z naszego kanału. Prawdopodobnie będą to filmiki związane ze stawem kolanowym i łąkotkami. Cóż, życzymy Wam wszystkim dużo zdrowia w tym ciężkim czasie i widzimy się w kolejnym filmiku za tydzień. Pozdrawiamy.